Cześć, pamiętacie trackery z marca? One już pracują. Bardzo fajne uzyski, ale dzisiaj o czymś innym. W marcu były trackery, a teraz chodźcie, pokażę Wam coś więcej. Wróciliśmy do inwestora. Tym razem mamy tutaj jednostkę zewnętrzną marki Vaillant typu split o mocy 12 kW. Co ważne, Vaillant określa moc przy parametrze A-7, czyli przy minus 7 stopniach Celsjusza i temperaturze wody 35, W35, więc są to jedne z najmocniejszych pomp na rynku. Tak wygląda jednostka zewnętrzna. O. A tam widać drugi tracker. Też pracuje. Pokażę Wam go z bliska. O, proszę. Dwa trackerki i na jesień pompa ciepła, więc mamy wczesną jesień, więc wróciliśmy na pompę ciepła. Na co należy zwrócić uwagę i czego bardzo często instalatorzy nie robią? Otóż stopy amortyzujące. Bardzo ważna rzecz, bo inaczej pompa, powiem brzydko, wyżyga Wam sprężarkę za 2 albo za 3 lata, jeżeli będzie na sztywno do fundamentu. Tu oczywiście mamy stopy, które zaleca producent. Nigdy nie chodzimy na skróty. Pompeczka już stoi. Czeka na swoje przyłącze. Chodźmy dalej. Trackery działają, pompa stoi i jesteśmy tu. A tu jest Przemek i nasza jednostka wewnętrzna. Co ciekawe, dom jest w konstrukcji szkieletowej, więc aby zminimalizować przenoszenie drgań czy niedogodności dla inwestorów, zbudowaliśmy taką konstrukcję, do której to przykręcona jest jednostka wewnętrzna przez specjalne gumy, aby nie przenosiła wibracji. I co mamy? Mamy buforek jeszcze, mamy ciepłą wodę użytkową, mamy Solar Edge'a od trackerków i to by było na tyle. Trackery idealnie działają, współpracują z pompami ciepła, a my jesteśmy NASA Technic. Na razie, cześć.